Dzień dobry. Pociąg wspomnień już czeka. Ruszamy w przeszłość.
Archiwizja to nasza podróż w przeszłość, do której staramy się zaprosić naszych widzów. Dla Państwa są to raczej wspomnienia, a dla nas jest to coś nowego. Oglądając stare nagrania, dowiadujemy się, jak było kiedyś. Propon- porównujemy to z tym, co jest dziś i widzimy zmiany. Dziś zapraszamy do wspomnień z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku.
A więc cofamy się w lata dziewięćdziesiąte ubiegłego wieku. Wówczas Telewizja Zachód nadawała tylko jeden program, a były to informacje. Dziś przypomnimy, jak przygotowywano się do jubileuszu kolejarzy. Pokażemy, jak mieszkańcy reagowali na pożar jednego z lokali rozrywkowych. Przypomnimy turniej młodego tancerza, a także zlot drużyn harcerskich. Popatrzmy.
Jutro kolejarze obchodzić będą pięćdziesiątą rocznicę powstania pomorskiej D O K P. Należy dodać, że pierwsza siedziba tej dyrekcji mieściła się w Szczecinku. Pierwszym dyrektorem był nieżyjący już dziś Tomasz Pietraszek. Kolej do Szczecinka dotarła piętnastego maja tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku. Wówczas uruchomiono dwie linie z Chojnic do Stargardu Szczecińskiego i z Piły do Kołobrzegu. Linię do Słupska zbudowano w, zbudowano w dwa lata później. Z okazji jubileuszu do Szczecinka przyjedzie pociąg retro, ciągnięty przez prawdziwy parowóz. Skład złożony będzie ze starych wagonów. Pociąg retro o godzinie jedenastej zawiezie dzieci do Iwina. Przejazd na koszt kolei. W programie obchodów przewidziano występy zespołów artystycznych ze, ze szkół, z M D K u, gminy i z szoku. Na placu przydworcowym tuż obok estrady przewidziano miejsca na stoiska handlowe. Ze źródeł dobrze poinformowanych wiemy, że wystawiać się będzie między innymi salon sprzedaży Poloneza, będą giełdy staroci, stoiska turystyczne. Festyn trwać będzie od godziny dziewiątej do dwudziestej. trzeciego maja doszło do tragicznego pożaru na ulicy Zielonej dwadzieścia pięć. Pożar powstał prawdopodobnie od pieca kaflowego. Wydzielający się tlenek węgla z tlących się szmat zabił dwie osoby, kobietę i mężczyznę. Policja ma kłopoty z ustaleniem ich tożsamości. Z pewnością w pożarze nie zginął właściciel mieszkania, który przebywa poza domem. Lokatorzy okolicznych mieszkań skarżyli się na uciążliwe sąsiedztwo tego lokalu. Pijackie burdy, a nawet wzniecane pożary nie nastrajały przyjaźnie. W czasie akcji gaśniczej głośno wyrażali swoje obawy na przyszłość.
Komisja Mieszkaniowa Rady Miejskiej zebrała się na nadzwyczajnym posiedzeniu. W toku obrad ustalono, że wobec braku jakiejkolwiek współpracy z dyrektorem Z G M-u z jego winy oraz nieliczenia się dyrektora z opiniami komisji, a także w związku z pomówieniem komisji o kumoterstwo przy rozdziale mieszkań, komisja wystąpi z wnioskiem do burmistrza o odwołanie dyrektora ze stanowiska. O wniosku zostanie powiadomiony, powiadomiony przewodniczący Rady Miejskiej. Komenda Rejonowa Policji będzie prowadziła w maju, czerwcu i lipcu akcję oznakowania rowerów górskich. Akcja ma powstrzymać plagę kradzieży tego rodzaju rowerów. Koszt znakowania w okresie tych trzech miesięcy wynosi zaledwie jeden złoty, a oznakowanie umożliwi identyfikację pojazdów w przypadku kradzieży. Oznakowanie prowadzone będzie tylko w soboty na stacji diagnostycznej Zakładu Komunikacji Miejskiej. Chętni proszeni są o zgłaszanie się z rowerem i dowodem osobistym z wpisanym numerem PESEL. Wczoraj strażacy obchodzili swoje święto, Dzień Świętego Floriana. Pomimo święta nie narzekali na brak pracy. Wyjazdy do pożarów traw, nieużytków i odpadów zdarzały się jak co dzień. Dziś w nocy strażacy również nie mieli spokoju. Nad ranem potężny wybuch zniszczył pawilon handlowy przy ulicy Karlińskiej. Gaszenie rumowiska trwało około dwóch godzin. Na pogorzelisku zaobserwowaliśmy bardzo przykre zjawisko. Właściciel pawilonu, który w jednym momencie stracił dorobek życia, miast pomocy ze strony niektórych sąsiadów spotkał się z kradzieżą i wandalizmem. W rozkradaniu szczątków z pogorzeliska celowały dzieci. Może rodzice zainteresują się tym, co robią ich pociechy i zabiorą je z miejsca zdarzenia. W chwili takiej tragedii winniśmy sobie wzajemną pomoc i poszanowanie. Rozgrabianie resztek i żerowanie na cudzym nieszczęściu nie pasuje do godności człowieka. pierwszego i drugiego maja odbył się Międzynarodowy Turniej Młodego Tancerza w hali sportowej Szkoły Podstawowej numer siedem.
Dzień dobry Państwu. Organizatorzy turnieju witają Państwa ze szkoły numer siedem. Pani
Lisa i Barbara.
i Mirosław Szuwarski. Do Szczecinka na międzynarodowy turniej zjechały pary z ośmiu krajów. Z Polski, Ukrainy, Białorusi, Słowacji, Litwy, Estonii, Fi- Jugosławii i, i Rumunii.
I może dodam Rumunii.
Turniej szczecinecki otworzył burmistrz miasta Szczecinka i rozpoczęto kategorią wiekową do lat dziesięciu walcem angielskim.
Następną grupą wiekową, która e, brała udział w turnieju, była kategoria dwunastu lat. E, Dzieci tańczyły oczywiście e, standard i łacinę. Następnie dzieci z kategorii czternastu lat zatańczyły od jednej ósmej finału e, standard. Następnie zobaczymy po przerwie, które pary się zakwalifikują i rozpoczną od jednej czwartej, jednej drugiej finału. E, Także po przerwie kategoria, wystąpi kategoria szesnastu lat i dwudziestu lat, gdzie czekają nas bardzo wielkie emocje.
A oto wyniki szczecineckich par w poszczególnych konkurencjach. Dziesięciolatki styl kombinacja. Drugie miejsce Karol Kowalski, Monika Sobolewska. Trzecie miejsce Wojciech Mucha, Małgorzata Miazek. Dwunastolatki styl latin, latynoamerykański. Drugie miejsce Łukasz Helis i Karolina Tobiasz. Szóste miejsce Wojciech Biernacki, Dominika Zaprzała. Dwunastolatki styl, styl standard. Czwarte miejsce Łukasz Helis i Karolina Tobiasz. Oraz szóste miejsce Wojciech Ornoch i Magdalena Kurzawa. W kategorii czternastu lat styl standard. Pierwsze miejsce Łukasz Miechowiecki i Dorota Makar. Piąte miejsce Marcin Szuwarski oraz Ola Maśnicka. W kategorii czternastu lat styl latynoamerykański. Pierwsze miejsce Łukasz Miechowiecki, Dorota Makar. Czwarte miejsce Grzegorz Ługowicz i Kamila Michel. Szesnastolatki styl latynoamerykański. Czwarte miejsce Rafał Zięba oraz Katarzyna Lisaj. W kategorii dwudziestu lat w stylu latynoamerykańskim szóste miejsce wywalczyła para Andrzej Ulitło i Magdalena Szenaj. Z najlepszą szczecinecką parą Łukaszem Miechowieckim i Dorotą Makar, ich trenerem Igorem Gutowskim oraz prezesem Studium Tanecznego rozmawia pan Ryszard Bańka.
Międzynarodowe Otwarte Mistrzostwa Tańca Towarzyskiego dobiegają końca. Dla niektórych już się skończyły. Skończyły się olbrzymim sukcesem. Dotyczy to, proszę Państwa, przede wszystkim naszych młodych tancerzy ze studium tanecznego. Tancerze ci wielokrotnie na parkietach Europy, Polski dawali popis taki, że sędziom oczy stawały w słup zachwytu. Mam tu na myśli Łukasza Miechowieckiego, Dorotę Makar. Autorem tego sukcesu jest pan Igor Gutowski, ich wieloletni trener. Również wraz z nami jest pan Zdzisław Miechowiecki, skądinąd znany dziennikarz Radia Reja, ale tu dziś jako prezes Studium Tanecznego. Proszę Państwa, przede wszystkim olbrzymie gratulacje z tak wielkiego sukcesu. No, to, co pokazaliście, to chyba zachwyciło nie tylko sędziów, ale i licznie zgromadzoną publiczność. Proszę, powiedzcie, to pytanie do tych bezpośrednich wykonawców sukcesu. Jak, jak trzeba tańczyć, żeby zdobywać tak wspaniałe miejsca?
Czy trzeba pracować bardzo dużo? No i trzeba mieć jakiś taki talent, żeby dobrze tańczyć.
Tak samo myślę.
Przede wszystkim praca, duża praca. Dzieci trenują prawie co ty, codziennie, codziennie po dwie godziny, bywa także i po trzy cztery godziny. Także taka wielokrotna praca codziennie daje swoje po prostu wyniki później.
Z tego co wiemy, pan jest trenerem kilku czy kilkunastu par tanecznych. Wszystkie odnoszą takie sukcesy. Jak to się dzieje, że jeden człowiek może mieć tak wielu, tak wiele wspaniałych sukcesów?
Po prostu dzieci, takie na przykład jak Dorota i Łukasz, naśladują i biorą przykład z lepszych moich par z Ukrainy i amatorskich par. Dzieci młodszej kategorii biorą przykład już z Doroty i z Łukasza i tak po prostu kiedy oni tańczą wszyscy razem na parkiecie, na treningach, to po prostu więcej patrzę jeden na drugiego, biorą od każdego coś lepszego i tak buduje się ten poziom taki mocny, który jest w naszym klubie.
Dorota, powiedz, czy nie boisz się konkurencji?
Boję się, na każdym turnieju są dobre pary i mogą oczywiście ze mną wygrać.
Ale jeździsz również za granicę i tam też wygrywacie.
No nie wiem.
Starają się wygrywać. <laughs>
A ty boisz się konkurencji?
Nie, nie boję się.
W ogóle?
W ogóle.
A powiedzcie jeszcze jedno, czy taniec przeszkadza w nauce?
No czasem przeszkadza w nauce.
Czy to znaczy, że masz cieńsze stopnie?
Nie.
A ty?
Też nie.
Czyli bardzo dobre wyniki w nauce, jednocześnie bardzo dobre wyniki w tańcu.
Tak.
Międzynarodowe otwarte mistrzostwa młodego tancerza są już za nami, właściwie dla was. Wygraliście to, co było do wygrania. Powiedzcie, co wygraliście.
Wygraliśmy standard i łacinę.
To znaczy, nie wszyscy nasi widzowie wiedzą, co to znaczy.
Znaczy pięć tańców standardowych i pięć tańców łacińskich.
Konkurencji tańców standard. Powiedz jak.
Czy standardowe to jest walc angielski, tango, walc wiedeński, foxtrot i quickstep. Laci- łacińskie to są samba, cha-cha, rumba, paso doble i jive.
Gdzie w najbliższym czasie będzie można was zobaczyć?
Yy, wkrótce jedziemy do Krakowa na
Kiedy wyjeżdżacie do Krakowa?
Piątek, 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 piątek.
szóstego, piątego, piątek.
I kiedy wracacie?
W poniedziałek wracamy.
Co to będzie w Krakowie?
W Krakowie będzie taki duży też międzynarodowy turniej Teddy Trophy, w którym też zbiera się bardzo dużo par z różnych krajów. I myślę, że tam nasza para też będzie jedna z czołowych, która będzie walczyć za pierwsze miejsce.
Jeżeli to nie jest tajemnica, powiedzcie, jakie nagrody za te wspaniałe zwycięstwa tu w Szczecinku otrzymaliście?
Ja dostałem taką torbę firmową i Walkmana.
Sport, sportową.
Ja <clears throat> żelazko i torbę.
No i puchary, i puchary, oczywiście puchary.
Oczywiście, oczywiście żelazko się przyda, gdyż w ciągłej podróży ciągle trzeba się prasować, prawda? A co dla trenera?
E, No dla mnie, dla mnie to jest sukces e, pary, dlatego że u mnie dużo tańczy par i dla mnie najważniejsze było miejsce tej pary w tym w turnieju, dlatego że to kolejna, e, kolejny nasz krok do e, Mistrzostw Polski, który w tym roku odbędzie się w Krakowie w październiku. I ja myślę, że ta para będzie, nasza para będzie jednym z faworytów tego turnieju i będzie walczyła o pierwsze miejsce Mistrza Polski.
I serdecznie tego wam życzymy. A teraz już pana prezesa na egzamin, aczkolwiek przyznaję, robię to z pewną tremą. Ilu uczestników stanęło na szczecineckim parkiecie?
Na szczecineckim parkiecie brało udział dwieście siedemdziesiąt par. No, z przykrością powiadamiam, że zaproszeni goście z Jugosławii nie mogli do nas dotrzeć. Informacje, którą otrzymaliśmy, zostali zatrzymani na jugosłowiańskiej granicy. Bardzo nam było przykro. Siedem państw wzięło udział w tym turnieju. Jesteśmy zadowoleni, chociaż też w ostatniej chwili Czesi przysłali fakt, a to akurat Słowacja przysłała fakt, że niestety nie może do nas dojechać. Skądinąd w rozmowie z prezesem Zarządu Głównego Polskiego Towarzystwa Tanecznego dowiedziałem się, że Słowacy często są niesłowni. No ja generalnie jako przedstawiciel rodziców z klubu naszego jestem bardzo zadowolony. Słyszeliśmy słowa pochwały, sami sobie zdajemy sprawę, że pewne rzeczy mogliśmy zrobić inaczej, ale ten błędów nie popełnia, kto nic nie robi. My myślę, że o ile, no ale myślę trenerze, że będzie czwarty turniej, zrobimy go może z jeszcze większą galą, będzie bardziej świetny, chociaż no nie ukrywam, chyba tym super rodzynkiem tego turnieju jest występ wicemistrzów świata.
W szkole podstawowej numer siedem odbywa się piąty ogólnopolski zlot drużyn harcerskich imienia harcmistrza Grzesiaka.
Szczecinek, piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, Szkoła Podstawowa numer siedem, baza piątego ogólnopolskiego zlotu harcerskiego imienia harcmistrza Grzesiaka, pseudonim Czarny. sto dziewięćdziesiąt osiem osób uczestniczy w zlocie imienia harcmistrza Grzesiaka z różnych środowisk, z różnych miast Polski. Gościmy ludzi z Gdyni, z Gdańska, z Miastka, z Koszalina, z Głogowa, ze środowisk naszych hufcowych, tutaj ze Szczecinka i wokół. Jesteśmy w czasie drugiego dnia, przygotowujemy się do rozgrywek sportowych, popołudniowych. Niektórzy są jeszcze na terenie gier i zabaw w, nad, w naszym Lasku Zachodnim. Żeglarze z Gdyni przygotowują szalupę piętnastoosobową do naszych wycieczek po jeziorze Trzesiecko pod harcerską banderą.
I jutro przy, przygotowujemy się do jutrzejszych obchodów pięćdziesięciolecia harcerstwa na ziemi szczecineckiej. Kończymy zlot w, w niedzielę siódmego maja o dziesiątej uroczystą zbiórką przed frontem szkoły numer siedem, gdzie zbiorą się uczestnicy dwóch zlotów, zlotu pięćdziesięciolecia harcerstwa na ziemi szczecineckiej i zlotu imienia harcmistrza Grzesiaka. Trzymajcie się dzielnie, czuwaj.
Dziś już jesteśmy na stacji docelowej. W kolejną podróż wyruszymy w piątek, a ja zapraszam Państwa na w w w kropka t v zachód kropka p l i na naszego Facebooka. Do zobaczenia.